Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Na sport zaprasza sponsor programu Stacja Demontażu Pojazdów Lubin, ulica Kolejowa 9. Złomujemy pojazdy kompletne i niekompletne. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.
Dzień dobry, Ewa Sęjków, witam i zapraszam na sport. Piłkarze kghm Zagłębia Lubin rozegrali pierwszy mecz w ramach mini turnieju Gold City Cup. Przeciwnikiem miedziowych był rosyjski Torpedo Moskwa. W regulaminowym czasie gry obie ekipy strzeliły po jednej bramce. O wyniku spotkania zadecydowały rzuty karne, w których podopieczni Pawła Hapala wygrali 4-2. Piłkarki ręczne kghm Metraco Zagłębia Lubin rozpoczęły przygotowania do rewanżowego meczu w europejskich pucharach z Metz Handball. Podopieczne Bożeny Karkut o awans do ćwierćfinału Pucharu EHF zagrają w najbliższą sobotę.
Pierwszy mecz rozegrany we Francji był dobry w wykonaniu lubinianek. Zagłębie prowadziło niemal przez całe spotkanie, ale ostatecznie przegrało 28-29. To dobry wynik w perspektywie rewanżu w Lubinie.
Dziewczyny gdzieś poczuły tak naprawdę szansę wielką wygrania z nimi, tym bardziej, że już tamta szansa ogromna była. Gdzieś jest takie poczucie żalu, że gdzieś nam nie do końca uczciwie wydarto to zwycięstwo, więc no pewnie tak, pewnie myślimy z taką trochę chęcią rewanżu i zabrania im tego meczu tutaj.
Na pewno nie przyjadą spokojne, bo pokazałyśmy tam dobrą piłkę ręczną, pokazałyśmy, że potrafimy grać i wygrywać z takim przeciwnikiem na przełomie meczu. No ale no niestety wygrało Metz.
Podopieczne Bożeny Karkut do Lubina wróciły w niedzielę. W poniedziałek wicemistrzynie Polski miały wolny dzień, a we wtorek rozpoczęły przygotowania do rewanżu z Metz, a także do kolejnego maratonu, który czeka je w przyszłym tygodniu.
Te przygotowania są już połączone tak naprawdę w takim dwutygodniowym cyklu do przyszłego tygodnia, bo w ciągu tygodnia będziemy grali 4 spotkania, 2 ligowe plus 2 finały Pucharu Polski. Jedziemy do Elbląga, jedziemy do Gdyni, do Piotrkowa, także to wszystko połączone z wyjazdami i musimy się już przygotować tak naprawdę na ten maraton.
Rewanżowe spotkanie 1/8 finału Pucharu EHF odbędzie się w najbliższą sobotę o godzinie 20 w hali SP14 w Lubinie.
Pierwszy mecz nowego sezonu mają za sobą bilardziści DSB Baribal Zagłębia Lubin. Niestety inauguracja rozgrywek nie była dla lubińskiej drużyny udana.
Zespół DSB udał się na pierwsze dwa mecze do Tomaszowa Mazowieckiego. Lubinianie toczyli zacięty bój z gospodarzami, niestety dwukrotnie musieli uznać ich wyższość, przegrywając 1-3.
Niestety tutaj nam troszeczkę szczęście nie sprzyjało, bo przegraliśmy w dwumeczu 3-1, 3-1. Wszystkie mecze stały mniej więcej na wyrównanym poziomie, jednak gdzieś zabrakło szczęścia, troszeczkę nie wytrzymaliśmy końcówek w meczach i niestety przegraliśmy.
Nie udało nam się zwyciężyć ani nawet zremisować. Było to bardzo ciężkie z tą drużyną. Natomiast dwa mecze 10-9 przesądziły o tym, że nawet nie wywieźliśmy jednego punktu z tego wyjazdu. Aczkolwiek jesteśmy dobrze zmotywowani, Michał nas mentalnie przygotowuje do tych meczy i myślę, że w następnych meczach będzie dużo lepiej, że nie będziemy tracić punktów i zdobędziemy ten brązowy medal w tym roku.
Już w najbliższy weekend odbędzie się turniej pokazowy z udziałem zawodników DSB.
Chcemy przekonać również Lubinian i ludzi z okolic, że ten sport jest pięknym sportem wymagającym mnóstwo pracy, mnóstwo wysiłku. Chcemy go przybliżyć, dlatego taka inicjatywa, żeby pokazać go większej publiczności.
Bilardowa Liga Mistrzów zostanie rozegrana w sobotę i niedzielę w lubińskiej galerii Cuprum Arena.
Koszykarki CCC Polkowice zrewanżowały się za porażkę na własnym parkiecie i pokonały w Bydgoszczy tamtejsze Artego 68-57. Dzięki wygranej pomarańczowe awansowały na pierwsze miejsce tabeli Ford Germaz Ekstraklasy. Tą informacją kończymy dzisiejszy serwis sportowy. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.